Fani Kaja i Jaya z pewnością będą zadowoleni, a w szczególności tego pierwszego, ponieważ będzie on ważną postacią, natomiast Jay w końcu oficjalnie powraca i o tym sobie dzisiaj pogadamy, bo dostaliśmy opisy kolejnych odcinków z drugiego sezonu Powstania Smoków. Uciekinier szaleństwa, uciekinier z sekretnego wymiaru, mniej więcej taki powinien być polski tytuł. Bonzle, Cole i Zane spotykają swojego stwórcę Gandalarię. Kai zostaje nazwany trzecim smoczym mistrzem i przechodzi próbę powstającego smoka. Kiedy jednak na niebie pojawia się krwawy księżyc, mistrzowie smoków zamieniają się w kamienne rzeźby, a trening pozostałych ninja kończy się przedwcześnie. O, no, w tym opisie to się dzieje więcej niż się wydarzyło w całym moim życiu, ale zacznijmy sobie od początku. Bonzel, Cole i Zane są na misji i spotykają Gandalarię, czyli postać, która prawdopodobnie posługuje się magią i odpowiada w jakiś sposób za stworzenie Bonzla, bo wątpię, żeby odpowiadała również za stworzenie Cole'a i Zane'a. A przynajmniej mam taką nadzieję, że za to nie odpowiada. I być może jest to jakaś postać z tego podziemnego świata, być może ona za pomocą tej magii jakoś ożywia te szkielety, no nie wiem, naprawdę bardzo ciężko jest cokolwiek o tej postaci teraz powiedzieć. Do tego Kai jako jedyny przechodzi test powstającego smoka. Jako jedyny potrafi wykonać tą technikę, jako jedyny się jej nauczył i zostaje przez Egalta i Rontu nazwany trzecim smoczym mistrzem. Wszystko wskazuje więc na to, że w tym sezonie Kai będzie naprawdę ważny, chociaż tego można było się spodziewać po tym, jak jego wizerunek widniał na opakowaniach nowych zestawów. Do tego, gdy krwawy księżyc w końcu się pojawia, Rontu i Egalt zamieniają się w kamienne rzeźby. Pytanie brzmi, dlaczego się w nie zamienią? Czyżby to była jakaś klątwa? Jest też teoria, która mówi, że ta świątynia Smoczego Kamienia to właśnie jeden z tej dwójki, który się w tą kamienną rzeźbę zamienił. Szczerze przyznam, byłoby to dość ciekawe rozwiązanie. Sekrety Wyldness. Po tym jak Rontu i Egalt zostają zamienieni w kamień, wizje Lloyda prowadzą ninja do Wyldness. Tam szukają ochrony w mistycznym magazynie czarodziejki. Ciekawe. W międzyczasie Cole i Zane walczą z administracją i umożliwiają Bonzle, Sprite i Gandalari ucieczkę przed agentem Jayem Walkerem. Wow, no szczerze wam powiem, że takiego odcinka to ja się nie spodziewałem. I w ogóle nie spodziewałem się, że Cole i Zane będą tak ważnymi postaciami. W sensie patrzcie, tutaj od razu mamy podzielenie ninja na dwie drużyny. W jednej jest Ain, Sora, Lloyd, Kai, prawdopodobnie również Nia, a w drugiej Cole z Zane'em i właśnie tymi znalazcami z krainy rzeczy zagubionych. Ciekawi mnie też, kim jest ta czarodziejka. Skoro mieszka ona w lesie duchów, w tym samym miejscu, gdzie znajduje się Dojo Cienia, to musi to być jakaś ciekawa postać, która ewidentnie wie, jak przetrwać w trudnych warunkach. Do tego najlepszy fragment tego odcinka. Cole z Zane'em walczą z Jayem w administracji. Administracja jest w sekretnym wymiarze, w tym wymiarze szaleństwa, więc łączy się to oczywiście z poprzednim odcinkiem, ale kurde, Cole i Zane kontra Jay, no to może być naprawdę niezła i ciekawa walka i mam nadzieję, że to nie będzie ostatni odcinek, kiedy widzimy Jaya, bo naprawdę zapowiada się wspaniale. Czekaliśmy, czekaliśmy i się doczekaliśmy. Jay oficjalnie powróci. Co prawda nie do drużyny Ninja, a wręcz przeciwnie, bo będzie z nimi walczył, no ale jednak lepiej, żeby z nimi walczył, niż był na 30 sekund i nie robił kompletnie nic ważnego, prawda? Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tych opisach i który odcinek według was zapowiada się ciekawiej, a ja się żegnam i do następnego. Hej!